O cholera. Siema, cześć, cześć, cześć. Ściszę troszkę muzykę, bo trochę przesadziłem. Siema, cześć Charlie. Ło, co to się dzieje? O. 50? Może 70? No na pewno trochę więcej niż ostatnio. Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. Charlie, Ciebie oczywiście też. Pozdrawiam. Piękny, piątkowy... Wow, no to nieźle. Pięknie, Charlie. Dzień dobry. Mam nadzieję, że mnie słyszycie. Pięknie. Zobaczcie, jak pięknie słoneczko świeci dzisiaj. Aż mi się fryzura potargała z tego wszystkiego. Nie wziąłem dzisiaj okularów do samochodu, więc będę musiał sobie poradzić troszkę. Co tam, młodzież? Jak tam sytuacja na polu bitwy? Ja mam nadzieję, że dzisiaj poleci. Jadę dzisiaj na koncert. Taki, znaczy koncert to jest za dużo powiedziane, taki występ, taki ten. Cześć, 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 cześć. Cześć wam wszystkim, moi mili. Całe szczęście, już mamy piątek. Słoneczko świeci. Samochód mi pokazuje, że jest 13 stopni, ale myślę, że w słońcu jest około tak 18, 19. Gdzie się znajduje duch? Aha, może jakiś filmik. Duch. Dajcie spokój z tymi duchami. Dzień dobry, witam was. Widzę, że tylko Charlie się ze mną przywitała. Ja nie wiem dlaczego. O, siema, cześć Zuzanna, witam ciebie bardzo serdecznie. O, czyli to już druga osoba się ze mną przywitała. To już jest jakiś progres, słuchajcie. Łomatko. No i... Ale co, widziałaś tego ducha, czy jak to jest? Czy ktoś ci powiedział?
Czekajcie, ja muszę zobaczyć, co tu się dzieje w ogóle. O. Dajcie, dziękuję. Dajcie ci subika. Dziękuję, dziękuję. Subskrypcja. O, Boże, 44 osoby. Jak to się stało? Subskrypcja, dzwoneczek, słuchajcie, dzwoneczek jest jednym z najważniejszych tematów. Dlaczego? Żebyście wiedzieli, że ja właśnie się pojawiłem i żebyście dostali informację. No. Witam się kiedyś. Nigdy nie byłem w więzieniu i mam nadzieję, że nigdy się tam nie pojawię. A co? Ktoś tu na tematy więzienne przy ten. Brakuje. Ktoś tutaj jakieś dziwne tematy zaczyna uskuteczniać. No, co to się dzieje w ogóle? No ale cóż, życie. Nikt nie mówił, że zawsze będzie fajnie, śmiesznie i wesoło. Ale 50 osób jest, wow, naprawdę. Idziecie jak dzik w kartofle. Zresztą ja też, dzięki wam. 50, było 50, teraz jest 30. Trzy łapki w górę, trochę mało. Chciałem, może przywitajcie się ze mną, powiedzcie, skąd jesteście, ile macie lat. Mówią, że myszy, a to nieprawda. A co, myślisz, że tam rzeczywiście są duchy? Myślę, że duchy tak do końca nie istnieją, tak mi się wydaje. Dzień dobry, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Piątkowe popołudnie. Piękna, słoneczna pogoda. Zresztą sami widzicie tą z tyłu poświatę. Jest wręcz wspaniale, tak? Naprawdę idźcie na spacer, weźcie żonę, pieska, dzieci, nie wiem, kogo tam jeszcze można. Siemano, co to za zero jest? Andrzej, co to za zero znowu? Skąd? Jadę po dzieci. Proste jak metr drutu w kieszeni. Zawsze o tej porze jadę po moje dzieci do szkoły. To jest tak zwany standard w ciągu roku szkolnego. No i co, że nie jesteś...
Nie wiem, czy wierzyć w duchy, szczerze powiedziawszy. Widzę, że tu jakieś takie dziwne, do której klasy chodzą. A to tak nie do końca musicie ten, nie? Musicie wszystko wiedzieć, moi mili. Najważniejsze, cieszę się, że nie jestem dorosły. No i co, że nie jesteś dorosły? Twoja stara, co to za nick jest? Ale lipa, ty, jak... No. No i co z tego, że byłeś w tym? Dobra. Julia, do widzenia. Julia, widzę, że nie potrafi rozmawiać. No, oglądała się jakichś dziwnych filmików i teraz próbuje coś tam uskuteczniać i obrażać, a na obrażanie nikt się nie godzi, słuchajcie. Wczoraj, o, honoratka, siema. Aha, następny, dobra, spoko. Widzę, że niektórzy nie potraficie, są ludzie, którzy nie potrafią rozmawiać, tylko stosują jakieś techniki na obrażanie kogoś. Jaka była twoja najdłuższa podróż? To była do Chorwacji samochodem. Około 2000 kilometrów w jedną stronę, jeżeli się nie pomyliłem. Siema, Rokita, siema, cześć, cześć, cześć. Słuchajcie, tak jakoś tak niemiło się robi, jak używacie jakichś takich, jak używacie jakichś takich zwrotów, takich, pamiętajcie, to jest kanał nie po to, żeby się obrzucać błotem, tylko żeby ze sobą rozmawiać. Nie po to się tutaj spotykamy, żeby się denerwować, żeby, nie wiem, czytać jakieś tematy, jakieś takie dziwne. Siema, siema Majka, no cześć Maja, pozdrawiam ciebie. Stara, że się tak wyrażę, stara wiara jest spokojna, tylko jacyś nowi, którzy próbują cokolwiek uskuteczniać, to nie jest miłe, słuchajcie. Przyjmuję każdą krytykę. Amelia, Amelia, siema, witam was. Boże, ile dzisiaj ludzi jest, naprawdę. Jaki temat, jaki temat? Chcę po prostu z wami rozmawiać.
Igor, o, siema. Boże, tak szybko piszecie znowu. O, Mikołaj, siema, elo, pozdrawiam was wszystkich. Słuchajcie, naprawdę się rozkręciliście na maksa dzisiaj. A ja muszę zmienić pas. Bezpiecznie. Naprawdę dzisiaj jesteś, ale mało, mało łapek w górę, mało przywitań się ze mną. Ja z wami wszystkimi siema. Franco, coś, ej, jutro będzie live. Jutro może będzie live, ale tak pod wieczór, bo będę robił dalej tą ramkę na zdjęcia. Tą ramę, przepraszam, na zdjęcia. Siema. Wczoraj miałem robić, ale tak mnie zagadaliście, że wziąłem, zostawiłem. O, siema, 6 lajków, no. Subskrypcja, dzwoneczek i łapka w górę. I będzie tak. <laughs> No. Bo słuchajcie, wiecie co, tak się zastanawiam, że niektórzy bardzo chętnie czytam wasze spostrzeżenia na temat mojego kanału, ale takie normalne, bez wyzwisk, bez jakichś tam, nie wiem, obrażania kogoś, bo to nie jest fajne. Dodałam, dzięki. Dodałam ci subskrypcję. O, dzięki, dzięki Igor. No i łapka w górę, siema. Ja mam furkę? To nie jest fura, to jest Renault. Ale i tak jest spoko. Jak dobrze jadę, jak jadę ekonomicznie, to potrafię 5 litrów na 100 kilometrów. Nie, przepraszam, 6 litrów na 100 kilometrów. Cześć. <laughs> Muzyczny 100. Cześć, cześć, cześć. Pozdrawiam was zresztą wszystkich naprawdę. Dzisiaj jesteście w super ilości. <laughs> No, hej, hej, hej. W super ilości dzisiaj jesteście. Dlaczego nie jesteś w pracy? Bo właśnie skończyłem pracę, bo o 15 kończę pracę. Dlatego nie jestem w pracy. Co zrób tego? Fit, nie wiem, nie wiem. Igor, nie wiem, co napisałeś, więc ciężko mi jest cokolwiek przeczytać. Majka, a czemu tak myślisz, że ciebie nie lubię? Ja was wszystkich lubię, tylko nie lubię takich osób, znaczy mniej lubię te osoby, które bardzo niefajnie się odzywają. Ja pracuję w kuchni, ale dziś... Wow, w kuchni. No to w kuchni to jest fajna robota. Zawsze coś tu i ówdzie można sobie zjeść. <laughs> No, fajne, fajna praca, naprawdę. Nie żar.
Kocham ciecie. Kocham ciecie, Igor. Co? Moment. Już jestem, już jestem, słuchajcie. Już jestem, już jestem, słuchajcie. Kacper, siema, Kacper, cześć, cześć, cześć wam wszystkim. Widzę, że dziś troszkę, nie wiem, czy napisałem coś się przerwałem na chwilę, bo miałem telefon, więc no niestety to tak jest czasami. Siema wam wszystkim, naprawdę dzisiaj jest piękny, wspaniały, cieplutki i w ogóle hej. No. Jadę dzisiaj w trasę taki mały, to w trasę to jest za dużo powiedziane. No tam jadę tam. Igor, co to za wyznania tutaj? To nie jest, to chyba pomyliłeś kogoś. <laughs> Może mamie powinieneś takie coś napisać. A czemu? Myślałem, że ci nie będzie już. Do ciebie dzwonił. Młody do mnie dzwonił, syn. Dzisiaj na wycieczce jest. Z koleżankami. Wow. Wiadomka, nie? Wiadomka, jak to jest. Jak to, Igor? To chyba musiałeś się pomylić. Kacper, bo... Czekajcie, bo ja nic nie widzę. Bo kiedyś ktoś cię wyzywał i to powiedziałeś. Co powiedziałem? Że co? Kacper, co ja powiedziałem, jak ktoś mnie wyzywał, że co? A to, że ktoś mnie... Aha, no i tak właśnie powiedziałem, ale pewne osoby napisały do mnie, poprosiły, żebym jednak live'y dalej robił. No i jestem, nie? Siema! Siemka, siemka, Dawik. Dawik. <laughs> Ciężko w ogóle czasami te wasze ten. Okej, okej, no. Dlatego jestem. A jeżeli ktoś będzie jakieś tam uskuteczniał jakieś złe zachowanie, to będę musiał kogoś znaleźć, jakiegoś moderatora, który będzie się tym zajmował, bo po prostu już mi się czasami mi się nie chce, słuchajcie. Nie po to jesteśmy, się tutaj spotykamy, żeby się obrażać, wyzywać się i w ogóle to jest bez sensu, tak?
Rozumiecie? Jesteśmy tutaj po to, spotykamy się, żeby sobie porozmawiać fajnie o prawie wszystkim. No. Za ile? Nie. Co? Za ile złotych? Boże święty! Na pewno się ktoś znajdzie, kto ten. Noel. No mogę być już dwoma. Zobaczymy. Zobaczymy, młodzież, zobaczymy, jak to tam dokładnie będzie. Dzida, jestem, napisz do swoich widzów. Jestem. Jakie tematy masz dla swoich... Jakie tematy? Jeżeli są live'y, słuchajcie, to przeważnie, wiadomo, rozmawiam o tym, no o wszystkim, z wami na różne tematy. Jeżeli jest jakiś live taki tematyczny, że się tak wyrażę, że coś robię, to zresztą to po prostu to nie jest to, że ja sobie zaplanuję, że dzisiaj będę robił live'a na temat, nie wiem, kopania w ogródku, jutro będę robił live'a na temat strugania desek, załóżmy. Nie. To po prostu tak, wiecie, spontan, nie? Spontan jest zawsze najlepszy. Ja chodzę do drugiej klasy, wow. Pierwsza, druga i trzecia klasa to jest zawsze luz, nie? Dopiero się zaczyna czwarta klasa, to się zaczyna powoli ogień w szopie. Wiem, jak jest. Czekaj. Honorcia? Dobrze mówię? Boże, ile was dzisiaj jest? Tyle piszecie, że ja nie jestem w stanie wam na wszystko wam odpisać. Ale niektórzy, ci, którzy tak brzydko się odzywali, się uciszyli, więc dla mnie to nawet lepiej. Nie muszę się denerwować i też nie chcę, żebyście wy się denerwowali, bo to jest bez sensu. Więc no. Czy nie warto jakąś tematykę podjąć, aby live miał sens? No właśnie, te live'y o tej porze mają mieć taką bardzo luźną tematykę. Ale bardzo, bardzo, bardzo dobre spostrzeżenie. Zastanowię się nad tym bardzo mocno. Ale no wierzcie, słuchajcie, gdy z wami rozmawiam jakieś pół godziny, to nie jest to takie proste, żeby, wiecie, sobie tu i teraz zaplanować. Ale jednak Na przykład luźna, pod tytułem Luźna gadka. No, dzida, widzisz? Tak właśnie się robi. Luźna gadka. <laughs> Live pod tytułem Luźna gadka. A robię jakiś tam live taki, wiesz, wiecie, bardziej na jakiś tam temat, tak? No właśnie. Ale no to jest właśnie, to jest wtedy, kiedy jestem w domu, kiedy bardziej mogę się skupić na tym, co piszecie. Boże, nie chcę się wypowiadać na ten temat, bo wiecie co, polityka to jest bagno, której nie chciałbym nigdy wdepnąć tak naprawdę. Szczerze powiedziawszy, więc nie chcę rozmawiać na tematy polityczne, bo to nigdy nie jest fajne. Słuchajcie, ja muszę kończyć, bo mój syn, jestem Ślązaczką. Honoratka, Ślązaczką jesteś. Ze Śląska, no. No i bardzo dobrze. Słuchajcie, ja muszę kończyć już, bo muszę do mojego syna dzwonić, muszę córkę odebrać. Głosować to znaczy krzyczeć, no. Spotkamy się na pewno niebawem. Dziękuję, że jesteście w takim dużym gronie, bo naprawdę dzisiaj jest mega was dużo. Na pewno jeżeli będzie live i jeżeli macie dzwoneczek, subskrypcję, a łapek w górę jest tylko 9. Na pewno jak będzie, gdy macie dzwoneczek, to się dowiecie o tym, że się pojawiłem. A czemu tak smutno, Aleksandra? Elo, elo, siema. <laughs> Dawik. Aleksandra, czemu tak smutno? Powiedz mi. Bo wiecie co? Może to wam brakuje takiej osoby, która będzie z wami rozmawiać. Łukasz, siema, Schulz. Cześć, cześć Łukasz. Tak naprawdę, bo dużo jest takich, widzę, Olek Poplawski. Witam cię bardzo serdecznie. Co to jest? Buchara Taleb, siema. Piszcie do mnie po polsku, bo w innym języku nie rozumiem. Pamiętajcie, dzwoneczek, subskrypcja i łapka w górę. O, już jest 11 łapek, cześć. Dobra, dobra, muszę kończyć niestety. Trzymajcie się, odezwę się jak najszybciej. Szkoda, bo czekam na dostawę mojej hulajnogi. Hulajnogę elektryczną kupiłeś? To bardzo... Master Killer, siema. Skoro jesteś nowy, to dawaj łapkę, subskrypcję i dzwoneczek, dobrze?
I tyle. A ja się z wami spotkam, a hulajnoga elektryczna nie bardzo. Radzę kupić hulajnogę zwykłą, taką, nie wiem, z Decathlona czy skądś tam zwykłą, taką normalną. Dobra, Igor, trzymaj się, miłego dnia. Też wam wszystkim życzę miłego dnia i pamiętajcie, łapka, subskrypcja i dzwoneczek. Jak będziecie mieli dzwoneczek, to dostaniecie informację, że już jestem. Właśnie o to chodzi. Normalną chociaż ruch daje. Właśnie, Master Killer. Siema Julia Ośmiałkowska. A ciebie to widziałem ostatnio chyba, Julka. No. Dobra, ja muszę spadać. Ja mam dzwoneczek. Bardzo relax you. Ty też byłeś już na moim live'ie. Dobra, nie, dobra, dobra, ja muszę kończyć, bo plan jest napięty jak plandeka na żuku, więc trzymajcie się. Do zobaczenia. Nie zostawiam was od poniedziałku standardowo od 15, 15:04. Jestem do waszej dyspozycji. Bardzo chętnie z wami porozmawiam. Jak macie jakąś konstruktywną krytykę, bardzo chętnie przyjmę informacje i posłucham, przeczytam, posłucham, zobaczę. No, siema. Aurora. W Koszalinie. No, dobra, młodzież, uciekam. Możecie wchodzić na mój kanał, oglądać, popatrzeć, zobaczyć. Może wam się coś spodoba. No, ja jadę z województwa do województwa. O, z jednego województwa do drugiego. Dobra, dobra, uciekam, bo mnie zagadujecie, a naprawdę jest czas nagli. Do zobaczenia i cześć. Sigma, siema, no Boże święty, patrz. <laughs> Nie mogę się od was oderwać. Dobra, uciekam definitywnie. Trzymajcie się i życzę wam spokojnego weekendu. Będę się pojawiał. Możecie zawsze pisać jakieś komentarze, komentarze mile widziane do shortów, do wszystkiego, tak? Konstruktywna krytyka. Slawik. Co to za ten? Hej, pa, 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 Julia. Trzymajcie się i do zobaczenia. Koniec. Koniec. Do widzenia. Cześć. Boże święty.